Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Świat Linuxa, to jest pani Misia, która będzie się tutaj wszystkim teraz bawić. Słuchajcie, na kanale czasami, no niestety rzadko pojawiają się rzeczy związane z ARM-em różnego rodzaju. Chodzi o m.in. Raspberry Pi, to jest akurat Raspberry Pi 5 w takiej obudowie chińskiej, powiem to tak, z Ali. W dzisiejszym filmie postanowiłem zrobić małe testy chłodzenia. Jak to urządzonko się nam zachowuje pod względem temperatury. Od razu mówię, nie będzie testów całkowicie bez radiatora, gdyż jest to po prostu całkowicie niezalecane, ponieważ ta wersja piątka już się zaczyna mocno grzać, no i bez radiatora jest bardzo, bardzo gorąco w porównaniu do wersji czwórki na przykład. I to, co dzisiaj dla Was mam, między innymi dzieje się to dzięki firmie Elecrow, która pod koniec tamtego roku podesłała mi taką oto obudowę. Z tym, że to jest obudowa zrób se sam, do it yourself. Trzeba ją całkowicie po prostu złożyć. Od razu mówię, ja jej nie będę pokazywał, jak ją składam, bo tu jest kilkanaście elementów takich, że no ciężko. Mi osobiście mam problemy z czuciem w rękach, w kończynach ogólnie i tak dalej, i tak dalej. Będę to składał pewnie bardzo długo. Normalnie można to, nie wiem, w pół godziny poskładać. Teoretycznie widziałem takie filmy. Ja Wam już pokażę gotowy tutaj produkt, plus rozpakowanie tego, co jest w środku, bo tu są fajne części przy okazji. I słuchajcie, to jest sprawa również taka, że poza tą obudową typu Tower, tutaj jest dołączone oryginalne chłodzenie, cooler cały do Raspberry Pi. I dzięki temu postanowiłem zrobić taki test. To chińskie, takie można powiedzieć, żebrowane, proszę bardzo, tak. Tak to, sorry tutaj za kocie, tego jest różne rzeczy. Jak zachowuje się tego rodzaju, powiedzmy tutaj sobie cooler, tak? Jak zachowuje się oryginalny cooler, który jest tutaj w zestawie dołączany do Raspberry Pi, on jest taki malutki. No i jak wygląda kwestia w takiej mini tower, kwestia chłodzenia, zachowania się tego, że tak powiem, sprzętu. No i tyle, dobra, koniec przedłużania, przechodzimy tutaj do szybkiego unboxingu. Ja potem to poskładam, no a potem mięsko, Zapraszam gorąco. Ok, zaczynamy unboxing. Jak zawsze od Elecrow mamy fajne pudełko, wszystkie rzeczy są tutaj dobrze w środku zabezpieczone. Ja współpracuję z nimi chyba już ze 3 lata, tak nigdy nie narzekałem na jakiś brak części albo kiepskie wykonanie. Zawsze normalnie jest to no, wysoka półka, po prostu wysoka półka. Słuchajcie, obudowa jest, dochodzi do nas, przychodzi do nas. Zrób sobie sam, tak? Do it yourself. Czyli trzeba ją po prostu całkowicie złożyć. Ja, słuchajcie, nie będę wszystkich elementów tutaj wyciągał, dlatego że one są opisane. Instrukcja jest naprawdę dość duża, albo bardzo duża. Trzeba to odpowiednio kroki podejmować, no i nie chcę tych rzeczy pogubić, bo niektóre rzeczy są naprawdę malusieńkie. No i jest trochę tutaj zabawy na pewno. Ja ze względu na swoje Problemy zdrowotne, powiem to tak, uszkodzone nerwy i tym podobne rzeczy. Będę to składał raczej długo, dlatego nie będę wam całego unboxinga, całego składania tutaj pokazywał. Dobra, wyjmuję sobie tutaj jedną część. Obudowę mogę wyjąć, bo ona jest duża, to tutaj się nic nie popsuje, powiem to w ten sposób raczej. Wszystko jest metalowe, to wszystko jest metalowe, fajnie proszkowo chyba polakierowane, więc naprawdę jest bomba, tak? Tutaj mamy wentylatorki akurat na wierzchu. Tutaj mamy drugą część obudowy bodajże, jeden z boku. No, będę miał zabawę na pewno przy składaniu tego, ale fajnie, bo trochę doświadczenia wpadnie i tak dalej. Wszystko jest metalowe, wszystko jest metalowe, naprawdę jak widać jest to bardzo fajnej, dobrej jakości. Teraz tak, tu osobno mamy Raspberry Pi Cooler i bardzo się z tego cieszę, bo po prostu ja już testy mam zrobione na tym swoim chłodzeniu, które miałem, więc teraz po prostu zdejmę tylko tamto chłodzenie i zrobię testy tutaj na tym coolerze oryginalnym. To jest oryginalny cooler od Raspberry Pi. Tak tu się tutaj prezentuje, taka płyteczka, tu są oczywiście te śrubki takie dociskowe są jak najbardziej. To jest oryginalny coolerek, więc będzie porównanie. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek widać. Przejście GPIO, tak, na zewnątrz obudowy. Tutaj włącznik reset, czy jak to się tam nazywa. Jest tutaj również, to jest ekran dotykowy, ekran to jest chyba OLED, moduł OLED. Bateria, jest bateryjka, bo tutaj dostajemy także tak zwany moduł czasu rzeczywistego, czyli zegarek, jak najbardziej zegarek będzie sobie tutaj działał. No i reszta innych dziwnych rzeczy. Tutaj jest ta cała płytka, między innymi od NVMe, tak to się, ja wiem, niewiele widać, ale może coś tam dostrzeżecie. 2230 do 2280. Śrubki też są dołączone, więc naprawdę jest po prostu w porządku. Ciekawe, czy jest magnetyczny, czy nie. Chyba nie, a szkoda, bo magnetyczne śrubokręty przy tego rodzaju śrubkach, które są naprawdę malutkie, trzeba używać pincety, tak, pincety albo pincety są naprawdę wymagane, tak. No szkoda, że nikt tego nie magnesuje tych śrubokrętów, bo to bardzo, bardzo pomaga, tak. Szczególnie jak człowiek ma trochę dziwne, dziwne te podejścia. Przedłużka do tego, przedłużka tutaj jest do, ja wiem, no prawie, prawie nic nie widać, przedłużka do SD. Cała zabawa, tak? Cała zabawa, że tak powiem, przede mną tego pięknego bałaganu. Dobra, to widzimy się, jak to wszystko tutaj poskładam. Okej, budowę mam już złożoną, co prawda trwało to u mnie dość długo. Po pierwsze, fajne akwarium, ładnie nam się tutaj temat prezentuje. Złożenie tego, czy jest problemem? Dla mnie częściowo tak. Dlatego tu macie takie tasiemki, tak? To, co jest tam w środku, czyli to z tym, z niebieskim, niebieska tasiemka, tak? Ja tu miałem dość duże problemy, żeby to założyć, no ale jestem człowiekiem, który ma mało do czynienia z tego rodzaju sprzętem. No dlatego trochę mi to, że tak powiem, tematycznie zajęło, nie? Ale ogólnie spoko. Jeżeli chodzi o spasowanie, tak jak widać, mam nadzieję, że dobrze to widać na Tutaj na materiale. Wszystko jest ok, wszystko do siebie pasuje, śrubki, wszystko jest kompletne. Nie było tutaj żadnych problemów, mamy fajne, fajne nóżki ogumowane, tutaj troszeczkę nie wiem, czy to będzie widać, o teraz może będzie widać, wystają, więc to się nie ślizga na tym biurku, naprawdę jest tutaj spoko. Jest wyświetlacz, jednocalowy wyświetlacz, gdzie mamy temperaturę, za chwilę wam to pokażę. Wyświetlacz mamy tak, trzy wentylatorki RGB, gdyby ktoś lubił albo i nie lubił, dlaczego mówię, że nie lubił, no to o tym opowiem za chwilę. Oczywiście wyprowadzenie, pełne złącze, wyprowadzenie tutaj złącza GPIO jest. Z tyłu, co jest bardzo fajne i mi się oczywiście podoba, to są dwa duże złącza HDMI. Nie ma już tych malutkich mini czy mikro HDMI. Wszystko jest przeprowadzone w ten sposobik, więc naprawdę tutaj jest ok. Co jest naprawdę dużym, dużym plusem, to co widać. Mam tutaj zamontowany dysk twardy. Jest to 1 terabajt akurat, bo taki miałem pod ręką wolny. NVMe, bo dostajemy tutaj w komplecie, tak jak mówiłem, całą taką płytkę. Tutaj złączę to, ta taśma brązowa, to jest PCIe, wyprowadzenie PCIe, tak, do dużego tutaj złącza, więc możemy sobie dysk podłączyć. Rozmiary dysku 2280 max, no i mamy te mniejsze także. Pod tym się znajdują odpowiednie takie sekcje, więc możemy mniejsze dyski nawet 2230 sobie tutaj zamontować. No wygląda to moim zdaniem naprawdę schludnie, jest w porządku jak najbardziej. Czytnik mamy tutaj pod spodem, także jest fajnie wyprowadzony, więc kartę można sobie tutaj elegancko wrzucić, tak, albo ten. Pod względem użyteczności naprawdę jest to bardzo fajna obudowa. Tak, dlaczego ja, no niestety taka łyżka dziegciu, jak to się mówi, dlaczego ja tą obudowę pokazuję wam w tej chwili tutaj nie włączoną? Ze względu na niestety te trzy wentylatory. Słuchajcie, te wentylatory raz, że są podświetlane, dlatego jeszcze na razie nie będę robił, bo niektórych to może zdenerwować. Dwa, no niestety one są tutaj zasilane, jak widać, ze złącza tutaj z tej płytki dołączonej do GPIO. Pracują non-stop, nie ma tutaj PWM-a tak zwanego, czyli kontroli szybkości ich pracy. I ten dźwięk, który tutaj się z nich wydaje, jest niestety tragiczny. To jest bardzo, bardzo wielki moim zdaniem minus. Co prawda jest możliwość, żeby to ogarnąć, ja wam za chwileczkę o tym powiem, ale to jest bardzo, bardzo, że tak powiem, rzecz niestety niefajna, dlatego pokazuję wam ją na razie tutaj nie włączoną, no bo no ten.
Okej, uwaga, włączam. Albo włączam.
Włączamy i no niestety.
Teraz jest jeszcze w miarę cicho, bo one się dopiero rozpędzają. Tak jak mówiłem, wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Mamy tutaj ten kolorowy wyświetlacz, wygląda to spoko. On po załadowaniu systemu zacznie nam pokazywać tutaj zajętość dysków, zajętość pamięci oraz temperaturę tego urządzenia, która jest naprawdę spoko. Natomiast nie wiem, czy to będzie słychać tutaj na tym. Ten dźwięk wentylatora jest naprawdę uciążliwy i to bardzo uciążliwy. Posłuchajcie sobie tego. W tej chwili wentylator jest około 10 cm od mikrofonu. Teraz postawiłem tą obudowę przed sobą, tak jak widać. I to dalej słychać. Może mało, bo mało, w mikrofonie to mało słyszycie. Ale jedno jest, niestety ten dźwięk narasta. I te trzy wentylatory zaczynają się tak na siebie nakładać, że no, jasne, niektórym coś takiego może nie przeszkadzać, powiem to tak. Spoko, mnie akurat denerwuje. Nie jestem fanem totalnej ciszy, ale to naprawdę ten dźwięk jest taki, że chodzi to głośniej niż mój PC, wielki PC, który stoi pod biurkiem tutaj obok. Co z tym zrobić? Wiecie, o co mi chodzi? O taka jakby harmoniczna wchodzi tych trzech wentyli, to się wszystko nakłada. No i teges. Słuchajcie, to co podpowiedział mi kolega Saper Elektrozłomiarz, za co mu bardzo, bardzo dziękuję. To jest możliwość zastosowania tak zwanej przetwornicy Step Down. To jest model LM2596. To jest taka płytka, teraz się zdjęcia tutaj pojawią, bo ja jej jeszcze w tej chwili nie mam tutaj u siebie. Jest dopiero od MyFriendów zamówiona, powiem w ten sposób. I taka przetwornica, wlutowujecie sobie po prostu między te trzy wentylatory, tak, podłączacie to wszystko do tego, podłączacie to tutaj do tego i umożliwia nam to płynną regulację od bodajże 2 albo 1,5 volta nawet do 35, tak? Czyli redukcja, pamiętajcie, step down to jest redukcja, ona ci nie podniesie napięcia, tylko może obniżyć odpowiednio, nie? Czyli tutaj, jeżeli te wentylatory chodzą na te 5 V, to po założeniu tej przetwornicy można zrobić napięcie na przykład 4 albo poniżej. I ja spróbuję to w ten sposób te wentylatory, że tak powiem, wyciszyć po prostu. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Miejsca tutaj jest sporo. Ta przetwornica też nie jest jakaś duża, więc nie jest to duży problem, nie? Ale kurczę, no szkoda, że nie ma możliwości regulacji prędkości tych wentylatorów za pomocą czego oprogramowania po prostu. Ja napisałem do supportu Elecrow, ale niestety jeszcze mi nie odpisali, może dzisiaj dostanę informację o tym.
Ale to ten, no po prostu nie ma PWM-a tak zwanego, czyli regulacji tego prędkości. Sam radiator, który w środku jest od Raspberry Pi, jak widać, on nie pracuje. Nawet jak on się włączy na maks obrotów, to w ogóle tego nie słychać, zero. Niestety dają tutaj duszy, że tak powiem, te wentylatorki 3 i to dość grubo. Mam nadzieję, że to pomoże. Druga sprawa, nie da się wyłączyć podświetlenia RGB. Po prostu się nie da programowo tego zrobić. Chcecie włączyć RGB, odłączacie wentylatory. No to jest niestety dość drugi minus. Czy mi to przeszkadza? Szczerze mówiąc nie, ja nie jestem fanem RGB. Natomiast tutaj to wygląda bardzo, że tak powiem, fajnie. Jest ok. Nie jest to jakoś bardzo nachalne, ładnie to podświetla temat, spoko. Jak najbardziej tutaj sprawę rozumiem, ale gdyby kogoś to denerwowało, to niestety tego się nie da po prostu przełączyć. Zaraz się tutaj włączy nam temperaturka, mam taką nadzieję przynajmniej. Tu macie pojemność dysku, tak, i dysk, i karta jest tutaj pokazywana. No i zaraz temperatura nam się ogarnie. Proszę, 30 stopni, ten sprzęt w idlu to utrzymuje. Temperatura jest bajka. No kosztem słychać jakiego tego jest, tak? Jak się obniży te obroty, powinno być jak najbardziej spoko. Przejdziemy sobie za chwileczkę tutaj do tego mojego, powiedzmy w cudzysłowie, testu temperatur. No denerwuje, jak ten sprzęt stoi nawet gdzieś tam daleko, no to wali to niestety ta częstotliwość po uszach. Mam nadzieję, że ta przetwornica step down, która idzie, temat mi tutaj pomoże po prostu rozwiązać. Dobra, chodźmy na ten sprzęcik, zobaczycie, jak on sobie tutaj, jak się zachowuje i jak wyglądały temperatury ogólnie, to całe moje, że tak powiem, porównanie. Dobra, jesteśmy tutaj na oprogramowaniu Raspberry Pi OS. Mam nadzieję, że ten dźwięk nie będzie Wam bardzo, bardzo, że tak powiem, przeszkadzał. Jeszcze chwilkę, tutaj będziecie mieli w tej chwili wrzutkę, jak wygląda pobór prądu, jeżeli chodzi o te rzeczy. Od razu przepraszam, nie zrobiłem poboru prądu samego Raspberry Pi 5 bez żadnych akcesoriów, nic. Wybaczcie mi, no bo nie mam już jak tego rozłożyć w tej chwili, nie chcę, bo ciężko się to składa i nie chcę czegoś tutaj, że tak powiem, po prostu uszkodzić. Natomiast pobór prądu. Maksymalny pobór prądu w czasie startu to było 11,9 W, więc całkiem sporo. Jeżeli chodzi tutaj o idle, tryb idle na pulpicie, jest to około 6,1 W. Nie wiem, jak mam się do tego odnieść, jeżeli chodzi o kwestię tego, jak to działa bez tych wszystkich wentylatorów, bez NVMe i tak dalej, i tak dalej. Nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli ktoś ma Raspberry Pi 5, to będzie wiedział. No u mnie to wygląda jak po prostu tutaj sobie wygląda. To, co widzicie tutaj, to jest między innymi linki, które Elecrow jak zawsze nam tutaj udostępnia. Po pierwsze mamy elektroniczną wersję instrukcji składania tego.
Jest najbardziej jak, jest ok, tak? Spoko, że ona sobie tutaj jest. Możemy to poskładać albo papierowo, albo na zasadzie tutaj tego czegoś. Jeżeli chodzi o drugą rzecz, ELECROW Wiki, jest to wszystko ładnie tutaj opisane. Możecie sobie na słuch oczywiście przed zakupem zobaczyć, jeżeli ktoś będzie chciał to kupić oczywiście, tak? Jak to wygląda, jak to poskładać. Również, żeby działał nam tutaj tak zwany ten wyświetlacz, tak? Ten 1,3 cala wyświetlacz GitHuba. Parę programików. Robi się to po prostu paroma komendami. Dokładnie z Gita jest to pobierane. Nie jest to trudne, wiadomo, no to jest zabawa dla majsterkowiczów, a nie dla ludzi typu myszka only, tak? Bierzcie to pod uwagę. Parę rzeczy tutaj, skryptów startowych, żeby odpalić sobie ten ekranik, żeby móc wyłączać wyłącznikiem naszego Raspberry Pi'a. Jeżeli go włączymy wyłącznikiem, wyłącza się wszystko, łącznie z wentylatorami, więc jak najbardziej tutaj jest ok. Wszystko jest dokładnie wypisane i co należy tutaj zainstalować, zrobić i tak dalej, i tak dalej. Jako że jest to napisane w Pythonie, te skrypty, to możemy sobie tutaj zedytować, czy chcemy mieć temperaturę, czy cokolwiek innego, nie wiem, możecie tutaj dopisać po prostu. Jeżeli chodzi o wykres temperatury, to znalazłem program, nazywa się, znaczy skrypt, który nazywa się Stressberry. Możemy sobie tego GitHuba ściągnąć. To powinno działać także na Raspberry Pi 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Nie działa na innych armach, bo sprawdzałem. Jest tutaj odniesienie do specjalnego jakiegoś programu VGComp, nie pamiętam, jak to się nazywa. Słuchajcie, Stressberry umożliwia nam zrobienie testów i pokazanie wykresów po prostu a propos danych rzeczy. Zaraz sobie te wykresiki tutaj zobaczycie. Wszystko jest dostępne na GitHubie, jak to się tutaj ogarnia i tak dalej, i tak dalej. Trzeba zainstalować Pythona, nie jest to trudne, spoko. Drugą, de facto można powiedzieć, instrukcję, z której korzystałem do zainstalowania tutaj Stressberry, tudzież parametrów. Jest tutaj na Citron.io część dotycząca parametrów tego wszystkiego. Mianowicie wydajemy tutaj komendę stressberry run -n i tak dalej, to co widzicie tutaj na ekranie. Wszystko jest dokładnie opisane, co od czego zależy. Ja zrobiłem zwykły tam 20-paro czy 30-minutowy test. Po wykonaniu tego testu, który trwał około 30 minut, zależy jak to sobie ustawimy. Odpalamy drugą komendę stressberry plot my i nazwa tutaj pliku i tak dalej, i tak dalej, która rysuje nam wykresy po prostu z tych danych, które zostały tam spisane przez tego Stressberry, dostajemy fajne wykresy. Dobra, mamy tutaj zrobione wykresy, tak? I mniej więcej po kolei, a potem wam pokażę wszystkie wykresy naraz na ekranie, żebyście zobaczyli sobie i mogli to teoretycznie omówić. To jest Raspberry Pi 4, to jest obudowa zwykła tam od tego dystrybutora, którą sobie zakupiłem. Tam jest wrzucony malutki radiator na sam chipset, tak, główny, ten procesor główny. No i do kompletu malutki wentylatorek. Tam tego w ogóle nie słychać, to mówię od razu, na Pi 4 tego nie słychać. Tak to wygląda. To co widzicie tutaj to jest tak zwany tryb idle tego testu. Najpierw idzie tryb idle, żeby zmierzyć mniej więcej temperaturę.
I widzicie start tutaj do góry. Maksymalna temperatura, jaka tutaj jest zanotowana, nie wiem, 68 stopni, no tak wygląda ten wykres. Być może można go bardziej dokładnie zrobić, ale mniej więcej widzicie, jak to tematycznie się tutaj nam zachowuje. Druga sprawa to jest wykres, tak ja to nazywam kanapką. Kupiłem to oczywiście od MyFriendów, tą obudowę, to jest Raspberry Pi 5. Jeden duży radiator z obu stron, mam nadzieję, że teraz zdjęcia się od tego pokażą. No i do tego wentylator jest taki malutki, to jest cichutkie, tego w ogóle nie słychać nawet na full stresie. W ogóle jest zero, naprawdę jest jak najbardziej spoko. I tak się to prezentuje. Oczywiście temperatura standardowa jest 38-40 stopni niecałe, tak jak widzicie tutaj w idlu. Natomiast przy odpalonym teście tak to się tutaj prezentuje. Robiłem również test tej kanapki pasywny, czyli odłączyłem wentylator i wtedy to wygląda w ten sposób. Po pół godzinie nam tutaj dochodzi do prawie 70 stopni. To jest wersja pasywna, całkowicie odpalona tej kanapki. Tak? To, co widzicie, to jest oryginalny cooler, znaczy oryginalny ten cooler oryginalny od Raspberry Pi 5, który można sobie tam dodatkowo do tego Raspberry Pi'a zakupić. No i tak to nam tutaj daje. Temperatura około 40 na start, po czym startuje sobie i również ładnie trzyma. Trzeba powiedzieć, że to jest tak, że to jest malutkie aluminium, malutki radiatorek aluminium. On się bardzo rzadko włącza. Jeżeli się nawet włączy na full obrotach, to tego także praktycznie w ogóle nie słychać. I temperatura jest naprawdę ładnie trzymana, przynajmniej w tym teście, tak? Że wygląda to jak najbardziej jest tutaj spoko, cały czas poniżej 60 stopni. Widać moment, kiedy włącza się wentylator. To jest dokładnie moim zdaniem tutaj, nie? Natomiast jeżeli chodzi o tutaj nam elecrow Pi Tower, czy ja to tam nazwać, to wygląda nam w ten sposobik, czyli jest no temperatura minimalna, to jest około 30 stopni, 32, 33 stopnie, tak mniej więcej wygląda temperatura w idlu. No a potem jak to startuje, to widać, tak. Tak jak mówię, no tutaj cały czas chodzą te trzy wentylatory, no jest z tym problem, trzeba powiedzieć wprost, jest z tym problem. Natomiast jak widać, daje nam tutaj to spadki temperaturki, tak? To jest pewnie to, kiedy włącza się dodatkowo wentylator na pajce. No, nie przekracza 60 stopni, jak najbardziej to nam nie przekracza 60 stopni. Widać, że potem spada, leci grubo temperaturka na dół. No, więc no tak wygląda ten temat. Teraz mam nadzieję pojawią się te wszystkie wykresy naraz na ekranie. Zobaczycie, porównacie sobie sami, ocenicie, jak to tematycznie wygląda. Tutaj nawet moim zdaniem nie chodzi o zbijanie temperatury, tak? No bo głównie odpowiada za to wentylator, cały radiator, który jest oryginalny na Raspberry Pi'u, w tej obudowie jeszcze umieszczony. Co tutaj z mega plusów tej obudowy, to jest moim zdaniem wygląd, to jest wygoda, tak? Te dodatkowe duże złącza HDMI, to naprawdę jest spoko. Wyprowadzone tutaj z boku GPIO, Przede wszystkim slot NVMe, gdzie możemy sobie wrzucić dowolnej wielkości od M2 NVMe dysk, od 2230, tak jak mówiłem, do tego maksymalnego 2280, bodajże tak to się nazywa. To naprawdę bardzo, bardzo nam malinę przyspiesza. Taki hat jest tutaj w komplecie, tak. No z minusów, tak jak ja powiedziałem, no wycie wentylatorów jest po prostu, słyszycie je cały czas w tle. No komputerek stoi w tej chwili około pół metra ode mnie. No nie jest dobrze, tak? Ale tak jak powiedziałem, dzięki temu tej przetwornicy step down można teoretycznie sobie z tym poradzić. Ja to będę testował, zobaczymy, jak przyjdzie. Tutaj od razu trzeba powiedzieć sobie jeszcze jedną rzecz, że mamy tylko w Raspberry Pi 5 jest tylko jedno wyjście PCIe. Jeżeli ktoś chce zastosować tak zwanego hata AI, no to przy tej obudowie będzie problem, bo tutaj to jest zamontowany dysk NVMe przy tym, więc hata AI raczej nie podłączymy, bo hata chyba się podłącza przez PCIe. Mogę się mylić, przepraszam, tu mogę się mylić od razu, nie? A nie przez GPIO. No tak to po prostu nam wygląda. No budowa jest spoko, naprawdę robi fajne wrażenie. Nie dla każdego będzie dobra, nie każdemu się to spodoba. Tak jak powiedziałem, szkoda, że nie można LEDów tutaj wyłączyć i zostawić włączonych wentylatorów, no ale no jest jak jest, to jest generacja pierwsza. Być może Elecrow wypuści następną albo jakieś poprawki, nie wiem, a propos programowe na przykład, nie? Do tego wszystkiego. Wszystko zależy, do czego chcecie użyć tego sprzętu, jak do tego, że tak powiem, po prostu podchodzicie. No u mnie to wygląda, jak wygląda. Słuchajcie, kończymy. Kończymy na teraz ten filmik. Mam nadzieję, że paru osobom się tam przydał. Reszcie mam nadzieję, że fajnie się to w miarę oglądało. No i co? No i tyle. Jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszam gorąco na stronę Elecrow. Możecie sobie tą obudowę zobaczyć, ewentualnie zakupić, gdyby ktoś miał taką ochotę. No i co? No i tyle. Zapraszam na inne filmy na kanale Świat Linuxa. Bardzo dziękuję firmie Elecrow za wypożyczenie, pozostawienie, de facto wysłanie tej obudowy tutaj. No i co? Widzimy się w następnym filmie na kanale Świat Linuxa. Pa, pa, cześć.